Może dlatego, że o pieniądzach, ale mój wykład nie będzie ani kolorowy, ani nic się nie będzie ruszać, obiecuję. Ci, którzy mnie znają, wiedzą też, że użyję na pewno paru określeń nie mieszczących się w szeroko pojętej poprawności politycznej, za co z góry wszystkich przepraszam. Mamy dość prostą sytuację. W krajach europejskich umówiliśmy się wszyscy, że za zdrowie obywateli odpowiada państwo. Odprowadzamy w bardzo różnych formach składki, podatki, daniny, inne jeszcze opłaty, z których finansowana jest opieka zdrowotna. I systemy organizacyjne w tym zakresie mamy w różnych krajach bardzo różne i różnie też zorganizowane są zakresy odpowiedzialności państwa. Natomiast bez względu w tym takim głównym podziale dwóch systemów finansowania ochrony zdrowia, tak zwanym bismarckowskim i Beveridge'a, tak czy owak, to państwo ponosi odpowiedzialność za zdrowie swoich obywateli. I oczywiście mówiąc o kosztach ekonomicznych, my możemy powiedzieć, że tak teoretycznie można sobie pogrupować, można mówić o różnych instytucjach, które w określonych sytuacjach będą finansowały jakąś procedurę medyczną, leczenie. W różnych krajach też może obejmować to przynajmniej część opieki tej tak zwanej socjalnej. Ja ten slajd przygotowałem po to, bo we wnioskach pokażę pewne rzeczy takie niepokojące, które daje się zaobserwować w naszym systemie ochrony zdrowia. Natomiast zanim przejdę do wyników badań, ja chciałem pokazać Państwu parę slajdów o charakterze takiego wstępu mającego na celu uświadomienie nam, że pewne rzeczy w naszym systemie ochrony zdrowia funkcjonują. Rozpocznę od takiego raportu WHO, który się nazywa Czy ludzi stać na płacenie za opiekę zdrowotną? Ten raport, żebyśmy się dobrze rozumieli, on nie dotyczy chorób rzadkich, on dotyczy obywateli, tak? On dotyczy społeczeństwa jako całości. Proszę Państwa, aha, to już wiemy, że ten wskaźnik działa w dość niestandardowy sposób, w związku z tym, przepraszam, ale będę musiał omawiać to, co Państwo widzicie. Na osi odciętych produkt krajowy brutto na mieszkańca, na osi rzędnych wydatki publiczne na zdrowie. Można powiedzieć w ten sposób, że jeżeli państwo jest bogatsze, to ono jeszcze większy procent, wow, panie profesorze, to jestem chyba uratowany teraz. Albo nie. Świeci? No świeci, ale to światło, jak światło odbite, proszę Państwa, ale widzicie, Polska jest tutaj, tak? Zwracam uwagę, że ostatnie dostępne dane, na podstawie których WHO sporządziło ten raport, to jest rok 2016. Od roku 2016 mnóstwo się zmieniło. Znaczy, co się zmieniło? Ano Polska przesunęła się gdzieś z tej pozycji na tę pozycję. My już jesteśmy, jeżeli chodzi o zamożność, zdecydowanie wyżej. Natomiast, proszę Państwa, zobaczcie, bo interesująca jest raczej tutaj ta skala. Ile procent jest wydawane na ochronę zdrowia? 4 z kawałkiem, metodologia liczenia się zmieniła. Pozwólcie, że, bo to też w tym raporcie się znalazło takie definicje dotyczące zubożenia i pogłębiającego się zubożenia. Zubożenie według WHO to sytuacja, w której po pokryciu opłat bezpośrednich łączna wartość konsumpcji rodziny spada poniżej granicy potrzeb podstawowych. Pogłębiające się zubożenie to jest sytuacja, w której rodzina nie była w stanie wcześniej zaspokoić swoich podstawowych potrzeb, ale nadal ponosi opłaty bezpośrednie. Proszę Państwa, to może kolejny slajdzik. Tu jesteśmy jakby wyżej, ale nie jestem pewien, czy to jest akurat dobrze. Udział opłat bezpośrednich w bieżących wydatkach na zdrowie. Rozpowszechnienie katastrofalnych wydatków zdrowotnych liczonych jakby na podstawie tych dwóch definicji. Proszę Państwa, Na osi odciętych mamy, to akurat co 15 WHO sobie zrobiło procent, ile pieniędzy na leczenie wydajemy poza pieniędzmi systemowymi, tak? Czyli ile poza naszymi składkami, podatkami musimy zapłacić, żeby zostać wyleczonym. Irlandia, Wielka Brytania, Szwecja, Francja, Niemcy, Austria. Polska jest tutaj. No, Mołdawia jest wyżej, ale znowu, to z całym szacunkiem dla Mołdawii, natomiast nie wiem, czy to porównanie jest dobre. Proszę Państwa, to z tego raportu jeszcze slajd. Ile jest rodzin w Polsce, które, cudzysłów, rujnują się, które wydają więcej niż są w stanie wydawać na opiekę zdrowotną? Znowu, no możemy powiedzieć, że jest jakaś pozytywna tendencja, natomiast my cały czas mamy ponad 8% społeczeństwa, które wydaje więcej niż jest w stanie tak de facto. Mamy tu jeszcze jedną interesującą rzecz, a mianowicie rozbicie na kwintyle. Najbiedniejsi, najzamożniejsi. I oczywiście, co jest łatwe do przewidzenia, najwięcej osób w tej grupie to są osoby najuboższe. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że zdarzają się również osoby zamożne. Przepraszam za ten slajd, on jest kolorowy, ale musiałem go w tej formie zrobić. To jest zrzut ze strony Eurostatu dotyczący wydatków na opiekę zdrowotną, ale już bez przeliczeń parytetów siły nabywczej, tylko tak po prostu na wprost liczone euro. Sorry, znowu muszę się odwołać do Mołdawii, ale wydatki Polski i Mołdawii są w tej samej grupie, tak? Znaczy my wydajemy trochę więcej. Ja dlatego zrobiłem zrzut ekranu, żeby ktoś mi nie zarzucił, że celowo manipulowałem skalami w ten sposób, żebyśmy z Mołdawią byli w jednej grupie. Nie, proszę Państwa, my jesteśmy Polska wśród krajów wydających na ochronę zdrowia najmniej w Europie, tak? Mołdawia, Rumunia, Bułgaria.
Z drugiej strony Szwajcaria, czy to jest zaskakujące? Nie porównujmy się do Szwajcarii. Proszę Państwa, w naszych badaniach, które z profesorem Domaradzkim prowadziliśmy, wykorzystaliśmy taką skalę Consumer Financial Protection Bureau, gdzie staraliśmy się, zadając pytania opiekunom dzieci z chorobami rzadkimi, wszystkim, którzy odpowiedzieli, serdecznie dziękujemy, zbadać, jak oni czują swoje bezpieczeństwo finansowe, takie subiektywne. I w społeczeństwie powinno się to według twórców tej skali rozkładać w jakiś taki sposób. To sobie zostawmy. 942 osoby, 942 opiekunów odpowiedziało na naszą ankietę. Tak to wygląda w polskiej populacji osób z chorobami rzadkimi. Jeżeli potraktować to testem statystycznym, to my rozkład mamy normalny. Natomiast to, co jest interesujące, na co zwracam Państwa uwagę, to jest to, że ponad 13% osób, opiekunów dzieci z chorobami rzadkimi mówi, że nie wiąże, nie dopina się finansowo. Pokażę wyniki trwającego badania, które robimy dla zespołu Angelmana z panem profesorem Domaradzkim. Pokażę cztery cyfry. Badanie dotyczy 2024 roku i tego dla dwóch konkretnych, jakby w cudzysłowie, procedur, ile wydał NFZ, ile wydali rodzice. W 2024 roku dla chorych z zespołem Angelmana NFZ na turnusy rehabilitacyjne wydał 42-43 tysiące złotych. Rodzice w tym czasie wydali 642 tysiące. Tak? Przepraszam, na prosto licząc, 94% wydatków zostało sfinansowane przez rodziców poza systemem. Koszty rehabilitacji ruchowej, fizjoterapii psychologicznej, zajęciowej, trening logopedyczny NFZ sfinansował na 236 350 zł, średnio 3400 na chorego, sporo. Rodzice w tym samym czasie wydali ponad milion. 15 tysięcy na dziecko.
Czyli tutaj mamy sytuację, gdzie 82% kosztów zostało poniesionych zupełnie poza systemem. Pojawia się dość fundamentalne pytanie, kto ma finansować leczenie chorych? Proszę Państwa, tu jest brzydkie słowo nienaukowe, ale musiałem go użyć. Wydatki na ochronę zdrowia w Polsce są skandalicznie niskie. Skandalicznie niskie. I jakakolwiek dyskusja na temat finansowania leczenia chorób rzadkich, wsparcia opiekunów, musi rozpocząć się od tego. Druga kwestia to ja oczywiście z całym szacunkiem dla dorobku zespołu i doceniając po prostu w ogóle skok w nadprzestrzeń, który został wykonany w sensie przełomu w sposobie myślenia. Natomiast jeżeli miałbym ocenić, czy dzisiaj mamy jakiś system opieki nad chorymi z chorobami rzadkimi, to ja odpowiadam, że nie. Tak samo jak nie mamy żadnego pomysłu systemowego na wsparcie opiekunów. Po trzecie, co przed chwilą pokazałem, znaczna część kosztów terapii jest przesunięta na rodziców. I po czwarte, zupełnie, ale kompletnie nie ma pomysłu na to, jak pomóc osobom najbiedniejszym. Chyba nikt nawet nie próbuje, nikt się nie zastanawia. Znowu jest to przerzucone na stowarzyszenia, na fundacje, na zbiórki społeczne. Proszę Państwa, nie na tym polega systemowe rozwiązywanie problemów w ochronie zdrowia. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.